Tak sytuacji było sporo, ale przegraliśmy jednak ten mecz i nie najlepiej ten sezon. No trudno, źle weszliśmy w ten mecz. Być może mieliśmy zbyt dużo respektu do Wisły, nie wiem. Zdarzyło nam się kilka błędów od samego początku i troszeczkę wprowadziło to nerwowość w nasze poczynania. W konsekwencji przegraliśmy.
No właśnie, gol stracony już w trzeciej minucie zniszczył chyba plany taktyczne na to spotkanie.
Może nie zniszczył planów taktycznych, bo dalej graliśmy to samo i próbowaliśmy konsekwentnie grać tą samą piłkę, co przed bramką. Troszeczkę podcięło nam to skrzydła na pewno. Na pewno źle się później gra, jak mamy niekorzystny rezultat. Udało się bramkę do przerwy i mieliśmy, można powiedzieć, mogliśmy zacząć wszystko od początku po drugiej połowie, po pierwszej połowie, przepraszam. No i niestety w końcówce straciliśmy bramkę. To jest pierwszy mecz. Musimy wziąć na to poprawkę i przede wszystkim zacząć się rozpędzać, bo mamy dwa kolejne mecze przed własną publicznością i chcemy zaprezentować się dobrze.